Okej. Ci oto Państwo oceniali te 14 bodaj spektakli. Ale na początku, bo to później zawsze wszyscy uciekają, a to jest ważne. Ten festiwal, szef organizacji ustawia światło, pan dyrektor organizacyjny Marek Żurawski. Bardzo dziękuję. Nie ma w tej chwili wszystkich, ponieważ pracują. Ekipa obsługująca, ekipa techniczna, która pracowała po 18 godzin na dobę. Pan Jarosław Bielenia, dziękuję bardzo. Tomasz Sałata, dziękuję bardzo. I Piotr Stet zarządzający nimi jest gdzieś, lata jeszcze biega, bo nie dekoruje. Czwarta kolejność była ważna i dlatego teraz dziękuję prezydent Miasta Stołecznego Warszawy za to, że objęła patronatem, Miasto Stołeczne Warszawy, że nas sfinansowała, Funduszowi Wyszehradzkiemu. Brawa. I Małgorzacie Sady, która była komisarzem filmowym. Wolontariatowi, Dorocie, która... i w ogóle wszystkim oczywiście. No i sobie najbardziej. Mamy parę nagród. Nie wiem, czy są jakieś nagrody od indywidualnego widza. Jeżeli tak, ręka w górę. Jeżeli nie, trudno. Może damy młodym głos.
Zatem jury studenckie Wydziału Wiedzy o Teatrze, czyli my, postanowiło przyznać nagrodę Stówa za puentę za teatralne przedestylowanie osiedla w absolut czysty dla Agaty Kucińskiej za spektakl Żywoty świętych osiedlowych.
Agata Kucińska jest w teatrze, pracuje, obiecuję przekazać. Swój. To jest stówa oryginalna. Proszę bardzo.
Której został zrobiony spektakl. I w środku są słoiki ćwiku, panu i... Czego jeszcze?
Dzielnicowy powiedział, że sama sobie jest winna. 14 listopada, a przyznanie stówy za puentę. Dobrze. Dziękuję bardzo. Jak wiem, możemy się sprzedać prawda, jury profesjonalne przyznaje nagrody finansowe. To jest w świecie artystycznym ważniejsze niż takie. Żyjemy w ciężkich czasach. Może zacznę od... Bo ja mam przyjemność reprezentować Polski Ośrodek Lalkarski Międzynarodowego Stowarzyszenia Artystów Lalkarzy Polunima. Tu mogę mieć kłopot. Dyplom honorowy Polskiego Ośrodka Lalkarskiego Międzynarodowego Stowarzyszenia Artystów Lalkarzy Polunima panu Feliksowi Kialo Kithome za animację Glizdy w spektaklu Łzy nad rzeką. Dyplom honorowy Polskiego Ośrodka Lalkarskiego Międzynarodowego Stowarzyszenia Artystów Lalkarzy Polunima panu Samborowi Dudzińskiemu za muzykę do spektaklu w reżyserii Agaty Kucińskiej Żywoty Świętych Osiedlowych. Mamy zwyczaj jako Unia Teatr Niemożliwy przyznawać nagrodę cudnej chwili za piękny moment animacji. To jest replika rzeźby, która gra w naszym spektaklu według profesora Leszka Kołakowskiego, to jest rzeźba Noemi. Nagroda cudnej chwili Unii Teatr Niemożliwy za piękny moment animacji w postaci rzeźby z brązu Noemi autorstwa Ewalda Kornka pani Agacie Kucińskiej za scenę na dachu w spektaklu Żywoty Świętych Osiedlowych. To jest nagroda publiczności, to ja Państwu, to wasza nagroda, ją na końcu odczytam. Proszę jury profesjonalne.
Komisja w składzie Krystyna Żukowska, Ewa Czarska, Hartmut Topf, Bartłomiej Miernik i Marcin Bartnikowski przyznała nagrody V Międzynarodowego Festiwalu Teatru Lalek i Animacji Filmowych dla dorosłych Lalka też człowiek. The commission consisting of Krystyna Żukowska, Ewa Czarska, Hartmut Topf, Bartłomiej Miernik and Marcin Bartnikowski had awarded the prizes and mentions Of Fifth International Festival of Puppet Theaters and Film Animations for Adults. Wyróżnienie za wykreowanie świata scenicznego w przedstawieniu Mano Libera dla Michel Einard ze Scarlatine Teatro. Mention for creation of stage world for Michel Einard in Mano Libera performance of Scarlatine Teatro. Wyróżnienie za dynamiczną grę zespołową w spektaklu Desperandula dla aktorów lalkarzy z Dezorzowo-Ludkowe Divadlo. Mention for theater, dynamic theater play for actors puppeteers of Desperandula performance. Wyróżnienie za wyraz artystyczny lalek w przedstawieniu Sierota dla Mobunte z Kranevi Theater. A mention for artistic profile of puppets in the performance of Mobunte from Kranevi Theater. Wyróżnienie za muzykę w spektaklu Żywoty Świętych Osiedlowych dla Sambora Dudzińskiego. Oraz dwie nagrody. Nagrodę za wyrażenie życia lalką dla najlepszego aktora dla Charlot Lemoine w przedstawieniu Appel d'Air z Velo Theatre. The prize for the best actor for Charlot Lemoine of Velo Theatre. Oraz Grand Prix festiwalu za wyrażenie teatru lalką dla Agaty Kucińskiej za przedstawienie Żywoty Świętych Osiedlowych.
I teraz Państwa nagroda. Piąty Międzynarodowy Festiwal Teatru Lalek i Animacji Filmowych dla Dorosłych Lalka też człowiek. Nagroda publiczności. Zaproszenie w ciemno w 2010 na edycję szóstą 2011 dla zespołu Scarlatine Teatro za spektakl Mano Libera. To wszystko. Dziękujemy, zapraszamy za rok.